Hej, hej, witam się z wami bardzo serdecznie. Dziś kolejny zdrapkowy, wtorkowy odcinek ze zdrapkami od widzki Ewy. Także moi drodzy, dzisiaj, jak widzicie, mamy 1 000 000 złotych w banku. Zobaczymy, co uda nam się wydrapać w tej zdrapeczce za dwie dyszki. No i dziś odcinek jest za 47 zł, jak się nie mylę, 20, 30, 40, 45, tak jest. Za 47 zł. Zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. Tymczasem zapraszam Was do oglądania. Życzę przede wszystkim miłego dnia. I co? Zaczynamy! I zaczynamy. Ok, moi drodzy. Także będziemy się brali do drapania, ale jeszcze tak przed odcinkiem chciałem Wam tylko powiedzieć, że zapraszam Was na kanał Zdrapkowa Brygada Adasia i Mamy, bo przez chyba rok czasu nie wstawiali filmików, a wczoraj nagrali ten odcinek dla mnie i wyszli na tym całkiem nieźle, także w opisie zostawię Wam link. Niewiele im brakuje do 1000 subskrypcji, także wpadnijcie, zalećcie i koniecznie napiszcie im pozdrowienia od Majorexa, bo ten odcinek, który oni nagrali, nie wiem czy powiedziałem to, ale nagrali go specjalnie dla mnie. Dobra, moi drodzy, także teraz już przechodzę do drapania. No to lecimy. No i drapiemy. A tu mamy 500, 50, stóweczkę, 50 po raz drugi, 2 złote, 500 po raz drugi, 2 złote po raz drugi, 4 złote i 50 tysięcy. Także jak widzicie, w tym polu nie mamy nic, ale może w polu bonusowym coś się trafi, a tu jest sztabka. <laughs> O, jakbym taką sztabkę mógł sobie wymienić na prawdziwą, to kurde, czemu nie? Why not, jak to mówią Angole. <laughs> Dobra, lecimy dalej. 26, 4. O, coś mi się tutaj ciężko drapie tą zdrapeczkę. 4, 12 i 27, jak się nie mylę. Dobrze mówię, dobrze mówię. Odsłaniam już Wam, żeby to wszystko było klarowne i czytelne. Także proszę bardzo. No i lecimy. Kocham zdrapki. Zobaczymy, czy zdrapki nas kochają. A tu mamy co? 32, 2, 6, siódemeczkę, także nie ma. 28 oczywiście obok, bo jakby mogło być inaczej. 18 nie mamy. 33, 13 oczywiście obok, 16 nie mamy. 22 też nie mamy, także szukamy dalej.
Trójeczka oczywiście obok. <laughs> Dziewiątka nie mamy. Czekajcie. O. 14. 29. No i ostatnia liczba przed nami. Także już patrzymy, co tam jest za liczba. A tu jest 17. No niestety, także kocham zdrapki. Nas nie kochają coś dzisiaj. Może innym razem. Będziemy próbowali oczywiście. Okej, także teraz kolejna zdrapeczka, moje 77, zdrapeczki podarowane od Ewy. Także mówię, każda wygrana to jest plusik. Także będzie miło, będzie miło. 24, 18, 9 i 6 to są nasze wygrywające liczby. A, dobrze widzicie, także już nie drapię dalej. No i szukamy. 17 nie mamy, 36 nie mamy, czwóreczkę nie mamy czwóreczki. O, a tu ósemka, no blisko, blisko. 37 nie mamy. Także szukam dalej. 22 nie mamy, 11 też nie mamy. 33 nie mamy. Dwójeczka nie mamy i 12 nie mamy. Także jeszcze teraz co nam zostało, to pole bonusowe. Może w końcu uda nam się znaleźć tą gwiazdkę, także już się o tym za sekundę przekonamy. A tu mamy słoneczko, moi drodzy. Mamy słoneczko, no. Tak blisko gwiazdki, ale to jeszcze nie to. Będziemy próbowali dalej. Ok. Lecimy dalej. Kolejna zdrapeczka. Ekstra pensja. Ok. Także ja już sobie tutaj drapię. 14, 11, 24 i 18. Tutaj już zdrapię wszystko. Ok. No i dobra, także drapiemy, szukamy. 33, 23, czyli obok. 16, 22, ekstra pensja. No dobra, także lecimy dalej. Tu mamy co? Dziewiąteczkę. 26, 15, 19 i 27. No niestety także ekstra pensja. Niestety okazała się też pusta. Na razie jeszcze nie mamy nic wygrane, ale może w codziennie 1000.
Zaraz się tego dowiemy. Także jak widzicie, codziennie 1000 z numerem 6. Zobaczymy, czy będzie wygrany ten numer. Także drapiemy. A tu mamy co? 24, trójeczkę, czternastkę, czwórkę i 46. Ok. O, teraz na pewno ładniej widzicie. Jeszcze o, odgarnę. No i dobra. 25 nie mamy. Szósteczki też nie mamy. 47 nie mamy. Już nawet nie będę czytał, że obok, obok, bo to bym się po prostu powtarzał. <laughs> Dobra, 40. 21 nie mamy. 365 dni, no ale z tego co wiem, to nie ma już wygranej głównej w tej zdrapce, także na darmo. 11 nie ma. 22 nie ma. 15 nie ma. 8 nie ma. Dwójeczka nie ma. 13 nie ma. 12 też nie ma. Także zostaje nam ostatnia tutaj linia do zdrapania. No i zobaczymy, czy się zadzieją jakieś czary. A tu mamy 23, 36, 18, 44 i ostatnia liczba 17. No jak widzicie, także nie mamy też nic. Także zostaje nam ostatnia zdrapeczka, ostatnia nadzieja na jakiś wynik w dzisiejszym odcinku. 1 000 000 złotych w banku. No dobra. Także zaczynamy drapanie. Trzymajcie kciuki, moi drodzy, koniecznie. No i ja zaczynam już tutaj sobie jechać z tymi moimi wygrywającymi liczbami. Także 45, 5, 29, 31, 35 i 25 to są nasze wygrywające liczby. Proszę bardzo. No i zaraz wszystkiego się dowiemy. Tu mamy czwóreczkę. Czy ja dobrze widzę? Moi drodzy, mamy wygraną. Hurra! Także jest 35. No cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, bo już ten dzisiejszy wynik będzie na pewno podratowany, także ekstra. I od razu tutaj, moi drodzy, teraz jest dobry moment na zostawienie łapeczki w górę dla tej zdrapki i dla szczęśliwej ręki Ewy. Także ekstra. No i drapiemy dalej. 38. Trójeczka.
32, także nie ma, ale szukamy dalej, szukamy dalej. Jeszcze mamy trochę tych, jak widzicie, woreczków do odkrycia z naszymi liczbami, które mamy tutaj. Także szukamy tych naszych liczb. Nie wiem, czy dobrze tutaj zdrapię. O, ósemeczka, no ósemeczki nie mamy, także szukamy, szukamy dalej. 13, 9 nie mamy. 26 niestety też nie mamy. 28 no też nie mamy. Ok, także lecimy dalej, szukamy. 37, 42, 14, 22 i 17. Także jak widzicie też nie mamy. Lecimy dalej, lecimy. 41 nie mamy. Szósteczka niestety nie mamy. 16 też nie mamy. 24, no tak blisko, a tak daleko, jak widzicie, obok. Jedenastka, jedenastki nie mamy. No i zostaje nam ostatnia linia do zdrapania, także wszystkiego się teraz dowiemy. 36, no nie ma. 23 też nie ma. 46 też nie ma. 30 nie mamy. Również tak blisko, a tak daleko. I dyszka. Dobra, moi drodzy, także sprawdzamy teraz, co się kryje pod 35. A tu mamy dwie dyszki, moi drodzy. Także mamy zwrocik. Dobre i to. Cieszę się ogromnie. Także mamy zwrocik w tej zdrapeczce. Najważniejsze, że nie wyszliśmy na zero, także Ewa, mam nadzieję, też nie jesteś zawiedziona, bo dobry zwrocik nie jest zły z tej zdrapeczki. Także jest to i tak nasz plus, bo zdrapeczki, jak już wcześniej mówiłem, są podarowane. Jest to kolejny odcinek z serii ze zdrapkami od Widzki Ewy. A już jutro będzie taka wisienka na torcie. Już Wam pokazuję. Tylko wyciągnę sobie z mojego futerału. <laughs> Futerału. Jutro będzie gruby odcinek. Zobaczcie, jutro będzie gruba kasa. Jubileuszowy milion, czyli Januszowy milion. Kocham zdrapki, kolejne podejście. Neonowe 7. Szybkie 50 i super 7. Także już jutro będą kolejne zmagania ze zdrapeczkami. Koniecznie wpadnijcie. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, to teraz jest dobry moment, by to zrobić, bo nic się zbytnio nie dzieje, tylko przekazuję informacje. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Zawsze coś się będzie ciekawego działo, także mam nadzieję, że Was nie zanudzę, a ja tym pozytywnym akcentem będę się z Wami żegnał. Życzę wszystkim miłego dnia, trzymajcie się ciepło, hej, cześć, pa pa!